Wszyscy znamy serię Angry Birds. Wściekłe ptasiory stały się dla rozrywki mobilnej czymś więcej niż przed laty Pac-Man. Ten cykl gier pozwala w większości wypadków za darmo bawić się godzinami. Popularne są inne tytuły, za które również zwykle nie musimy płacić, przynajmniej wprost. Hitowe Plant versus. Zombies dwa czy mniej słynne Temple Run dwa to doskonałe przykłady. Niemniej takich darmowych gier jest wręcz mnóstwo. Zapraszam na alfabetyczną listę kilku moim zdaniem najlepszych z tych mniej znanych. Badland. Klimatyczna, przygodowa gra akcji w zapomnianym już chyba na konsolach i komputerach stylu side-scrolling. Fabuła ma miejsce w cudownym na pierwszy rzut oka lesie, zamieszkałym przez różne istoty ze świata fauny i flory. Choć wszystko wydaje się bajkową idyllą, jest takie tylko na początku. Gra oferuje nie tylko ciekawe przeszkody do pokonania, lecz także nowatorską fizykę oraz wciągający tryb wieloosobowy. Castle of Shadows. W mrocznym świecie tej gry roi się od wampirów, zombiaków i smoków. Musimy sobie z nimi poradzić. Jesteśmy bowiem bohaterem, któremu przepowiedziano ostateczne ocalenie świata przed tą paskudną plagą. Do dyspozycji mamy potężną broń oraz magiczne umiejętności. Rozgrywka jest dynamiczna, a grafika robi wrażenie. Colosseum Heroes. Dwuwymiarowy hack and slash w ciekawej graficznie oprawie. Wybieramy gladiatora, wyposażamy go w broń i ruszamy w pełną akcji wędrówkę przez Koloseum, po drodze mordując potworne potwory. Gra posiada elementy R P G, oferuje rozwój postaci i pozyskiwanie nowych zdolności. Mnóstwo niezobowiązującej szalonej akcji. Flutter Butterfly Sanctuary. Produkcja nieco ekologiczna. Opiekujemy się równikowym lasem i zajmujemy wylęgiem różnorodnych motyli, tworząc niesamowitą kolekcję. Każdy motyl jest nieco inny, nie tylko jeśli chodzi o wygląd, ale również cechy. Gromadząc różnorodnych, barwnych reprezentantów flory i fauny, ściągamy uwagę coraz to nowych motyli. Guardian Cross. Mieszanka karcianki ze strzelanką, jak dziwnie by to nie brzmiało. Rozgrywka składa się z kilku bazowych elementów. Jednym jest polowanie na tytułowych strażników, czyli Guardians z angielska, z których wielu wywodzi swe imiona z mitologii czy literatury. Ten element rozgrywki to taka strzelanka z perspektywy pierwszej osoby. Pojmani strażnicy stają się kartami w talii składającej się czasem z setek atutów. Rozgrywka karciana toczy się turowo, jeden na jeden, z żywym graczem lub z programem. Istnieje też tryb wieloosobowy umożliwiający choćby wymianę atutów. Nimble Quest. Tworzymy taki przedszkolakowy pociąg z bohaterów, by walczyć z hordami wrogów w nieskończoność. No, niemal w nieskończoność. Pociągiem herosów musimy sterować nieustająco, bowiem nie zatrzymuje się on na żadnej stacji, niczym w klasycznym wężu, czy też Snake'u.
Bohaterowie przerzynają się przez fale wrogów niczym Mojżesz przez Morze Czerwone, zdobywając coraz potężniejsze moce. Gra oferuje również łączenie się w gildie i branie udziału w specjalnych misjach wieloosobowych. Nun Attack Run and Gun. Zakonnica, która biega, strzela i skacze. Niszczy potwory, pokonuje przeszkody i zdobywa coraz to większą potęgę. Wybieramy ulubioną zakonnicę i wyposażamy ją w ukochaną broń, dobierając do tego uświęcone power-upy. Dużo zabawy w drodze do piekła. Nie są to może zakonnice na gigancie, ale zakonnica z karabinem już tak.
They're nuns on the run.
From now on, it's every nun for himself.
Punch Quest. Nawalanka w arkadowym stylu lat osiemdziesiątych. Wędrujemy w prawą stronę ekranu, po drodze rozwalając kolejnych przeciwników. Czasem musimy wybrać, gdzie dalej podąży nasz bohater. Po drodze natrafiamy na różne znajdźki i odblokowujemy specjalne ciosy. Nie brakuje niszczycielskich superciosów, a także kombosów. Tych nigdy dosyć.
Kombosy, tego nigdy dosyć. Nie ma jak na P S X kumpli zaprosić. Czasem całe dnie, do wieczora od rana. Konsola nagrzana, my tniemy w Jackie Nie ma.
Puzzle and Dragons. Zagadki, elementy er pe gie i walka w jednym. Aby zaatakować wrogów, musimy połączyć kolorowe kule. Im lepiej to zrobimy, tym potężniejsze kombo powstanie. Zebrać możemy ponad siedemset różnych potworów. Pojawiają się też okazje do rozwijania naszych mocy oraz elementy rozgrywki wieloosobowej. A jakie darmowe gry mobilne wy byście polecili?